Hej, tu Julia! Zaraz będzie challenge pielęgnacji twarzy za piętnaście złotych.
Ogólnie postawiłam sobie taki challenge. Pielęgnacja twarzy za piętnaście złotych. No, tak właściwie jestem w najtańszym sklepie w galerii, czyli w Action. Tutaj mamy ten dział do twarzy i postaram się coś znaleźć za piętnaście złotych. Ja myślę, że postawię tu na jakieś trzy rzeczy. Oczywiście na początku jakiś żel do mycia twarzy, peeling i jakaś maseczka do pielęgnacji. Może jeszcze starczy na krem, ale zobaczymy. To przecież challenge piętnastu złotych. Dobra, mamy tutaj najtańszy żel. Kupię go za mniej niż pięć złotych i spróbuję go sobie go wziąć. I zobaczymy, jak będzie się spisywał w dzisiejszej pielęgnacji. Dobra. Do wszystkich typów skóry i bardzo nawilża, bo jest sok aloesowy, <laughs> czy tam jak to się nazywa, żel aloesowy. I głęboko oczyszcza cerę. Zobaczymy. Teraz czas na jakiś fajny peeling. Tutaj mamy face scruby za pięć czterdzieści cztery tylko. Mam nadzieję, że się zmieszczę w piętnastu złotych. Ja tak myślę, że wybiorę sobie ten z witaminą C. Tak na lato idealnie rozjaśni cerę. Dobra, tak myślę, że sobie wezmę tą maseczkę za cztery dziewięćdziesiąt pięć. Łagodzącą miodową maskę do twarzy. Zobaczymy. Jestem już prawie przy kasie. Mam tu swoje piętnaście złotych. I zobaczymy, czy tak tania może być pielęgnacja cery. Tak ogólnie um, wygląda paragon. czternaście złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Tu mam rzeczy, już je zabieram. I zaraz wracamy do pielęgnacji.
Dobra, wracamy do pielęgnacji. Tutaj mamy kosmetyki z Action. Te za piętnaście ziko. Dobra, zaczynamy od mycia twarzy tym oto żelem. Jak ten żel?
Wycisnąć. Dobra, a teraz lecimy z myju, myju, myju. Myjemy. Ogólnie się pięknie, pięknie.
Dobra, zmywamy to przy umywalce. Spłukujemy.
Dobra, wycieramy twarz, no i lecimy z pielęgnacją. No, w tej pielęgnacji niestety nie ma toniku, przez co nie możemy stonizować cery. Oczywiście to tylko piętnaście złotych, więc nam nie starczyło. Żeby maseczka działała lepiej, zrobimy sobie face scrub, czyli taki peeling z kwasem glikolowym i witaminą C.
Teraz go smarujemy i oczywiście na bezpieczny czas zostawimy pięć minut, bo to najbezpieczniejszy taki czas jak na peeling.
Oczywiście pięć minut to taki bezpieczny czas jak na peeling. I zobaczmy, jakie będą rezultaty. Wyobraźcie sobie, że po pięciu minutach tego peelingu moja cera już się minimalnie zaczerwieniła. Moim zdaniem to nie jest dobry znak. Mam nadzieję, że ta oto maseczka z miodem to ładnie złagodzi. Miód ogólnie ma też takie właściwości odżywczo łagodzące, więc zobaczymy. W ogóle, patrzcie, <laughs> nie uwierzycie, nie mogę tutaj tego w ogóle wycisnąć, ponieważ tu nie ma dziurki, to jest zgrzane. Normalnie to jest zgrzane. Nigdy mi się coś takiego nie przydarzyło. Zawsze tu była dziurka, a nie było zgrzane. Nawet tak oto wyciskam, to w ogóle nie mogę tego wycisnąć. Muszę tam zrobić dziurkę sama. Słuchajcie, jak nie możemy tego otworzyć, to otworzymy to w niestandardowy sposób, nacinając tubkę w ten sposób.
Dość już nakładamy maseczkę na cerę. Mam nadzieję, że nam wszystko to złagodzi.
Dobra, minęło piętnaście minut.
Zobaczymy.
Tak ogólnie wygląda moja twarz po dzisiejszej pielęgnacji. Czuję, że jest bardzo nawilżona, ale na szczęście nie tłusta i to daje na plus. I troszeczkę jest zaczerwieniona, wiadomo, skóra z trądzikiem to też taka bardziej wrażliwa. Jedyna rzecz, która jest ok z tego zestawu, to jest właśnie ten żel. Oczywiście omijając zapach męskiego dezodorantu. To się ładnie pieni. Dobra, jak już wszystko zrobiliśmy i zrobiłyśmy, to na dziś się już z wami żegnam. To pa!